Cześć, Marek Czeladzki z tej strony, Wasz fizjoterapeuta. Dzisiaj porozmawiamy sobie o neuralgii potylicznej, która jest częstym powodem bólu głowy. Przy neuralgii ból będzie występował z tyłu głowy, na górze, również z boku, tuż nad uchem. Ból może promieniować również do szczęki, w dół tutaj w kierunku ust. Również ból może pojawić się w okolicach oka, tuż za okiem. Jeśli dochodzi do neuralgii, to mówimy o trzech takich głównych rzeczach. Pierwsza rzecz, nerw potyliczny większy, który źle funkcjonuje, który jest uciśnięty przez mięśnie, czyli druga rzecz, o której musimy powiedzieć, to źle funkcjonujące mięśnie podpotyliczne. I te mięśnie bardzo łatwo można wyczuć opuszkami palców, tuż pod czaszką, na wysokości uszu, na szyi znajdują się mięśnie podpotyliczne i one bardzo często przy neuralgii będą pospinane, ponapinane, obolałe, zwłaszcza po jednej stronie, czyli mięśnie, które nie funkcjonują dobrze. A jak wiecie, mięśnie potrzebują stawy, stawy potrzebują mięśnie. Także te dwie struktury działają razem. Nie ma tak, że mięśnie funkcjonują źle i stawy będą nam dobrze funkcjonować, albo odwrotnie. Także przy źle funkcjonujących mięśniach podpotylicznych uciskających na nerw potyliczny bardzo często dochodzi do blokady w obrębie górnego stawu, tutaj w odcinku szyjnym. To jest, mądrze się to nazywa, staw szczytowo-potyliczny. To jest staw, który przenosi dużo obciążeń i niesie ciężar głowy w trakcie dnia i bardzo mocno tutaj pracuje przy pracy głowy. Także odpowiada za ruch głowy do przodu i do tyłu. I przy tym ruchu, jeśli sobie wykonacie ten ruch, bardzo można wyczuć, że coś jest nie tak, że czujecie duże napięcie, obciążenie, szczególnie po jednej stronie właśnie kręgosłupa. Mamy dwa stawy, jeden po każdej stronie kręgosłupa i one właśnie muszą funkcjonować odpowiednio. Jeśli dochodzi do poblokowania jednego z tych stawów, dochodzi do zbytniego napięcia właśnie mięśni, torebki stawowej i dochodzi właśnie do nacisku na nerw, który właśnie daje objawy bólowe nam, dochodzi do stanu zapalnego i przy różnych ruchach głowy może mieć bardzo taki mocny ból. Przy neuralgii on będzie przeszywający, zawsze będzie gdzieś tam ćmiący z tyłu przy stanie zapalnym, ale bardzo często jest ostry, jak prąd elektryczny przeszywa i nie wiemy, kurczę, co się dzieje, no boli strasznie. Także tak to wygląda. Jeśli chodzi o rzeczy, które powodują taki neuralgię potyliczną, to jest kilka podstawowych, szczególnie ułożenie głowy w ciągu dnia. To jest nasza praca. U hydraulików na przykład, którzy muszą coś przekręcać, jakieś kurki pod zlewem w szafce, mają tą głową, cały czas pochylają się, pochylają i cały czas pracują przez ileś godzin. W pewnym momencie mózg wysyła informację tutaj do górnego odcinka szyjnego, mówiąc, to jest norma, tak trzymaj. I on później wychodzi spod tej szafki, próbuje wrócić do normy, ustawiać tą głowę dobrze i już jest coś nie tak, już te napięcia, staw nie pracuje I ból może właśnie kierować się do góry głowy, właśnie na boku wychodzić. To jest jedna sytuacja. Druga, praca przy biurku, tak jak już chyba wcześniej powiedziałem, przenoszenie barków do przodu, proste ręce, najlepiej takiej sytuacji unikać. I po prostu głowę przenosimy do przodu, co obciąża odcinek szyjny jeszcze bardziej i obciąża właśnie ten staw górny tutaj między czaszką a odcinkiem szyjnym. W ten sposób pracujemy przez ileś godzin, dni i w pewnym momencie to staje się taką normą i ten staw nie pracuje tak, jak powinien i właśnie mamy problemy z neuralgią potyliczną właśnie. Także pamiętajcie jedno, przeniesienie barków do przodu i łokci wyprostowanych w ten sposób, głowa przechodząca do przodu, to zwiększa bardzo mocno obciążenie na stawy tutaj w szyi i może dawać nam objawy bólowe. Każdy centymetr, jak głowa idzie do przodu, to obciążenie wzrasta coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej. Także im głowa bardziej do przodu, tym zwiększa się ryzyko wystąpienia objawów bólowych. To jest następna rzecz, na którą trzeba uważać. A już ostatnia rzecz to są różne, tak, ostatnia? Nie. Następna rzecz to <laughs> będą wypadki samochodowe i wypadki motocyklowe, również wypadki przy sporcie, gdzie do uszkodzenia dochodzi właśnie w tym górnym odcinku szyjnym, połączenie między szyją a czaszką i tutaj też mogą wystąpić właśnie objawy bólowe, zmieniają się napięcia na skutek tego wypadku czy urazu i możemy mieć objawy bólowe do głowy. I teraz ostatnia już rzecz, o której powiem, jaka może być, co może być przyczyną neuralgii potylicznej, to stres, napięcia w życiu, napięcia, które przynosimy bardzo często na nasze ciało, na nasz układ mięśniowo-więzadłowo-powięziowy i to powoduje właśnie złe funkcjonowanie stawów, że mamy problemy właśnie z bolesnością. I to wszystko przerzuca się później na nerwy, które również nie funkcjonują dobrze, nie mają odpowiedniej ruchomości, są uciśnięte, rozdrażnione. I to nie tylko chodzi o neuralgię potyliczną, ale tak dzieje się w różnych innych częściach ciała. Ale na ten temat przy innym odcinku. Co chciałbym Wam powiedzieć, to kilka rzeczy, czy wymienić kilka ćwiczeń, które możecie sobie zrobić w domu, żeby ulżyć sobie przy neuralgii potylicznej. Pierwsza rzecz to pierwsze ćwiczenie poprawi Wam zakres ruchu, jeśli chodzi o stawy właśnie szczytowo-potyliczne, te stawy, które są często przy neuralgii, przy bolesnościach poblokowane. Czyli wykonujemy ruch skłonu głowy do przodu, dochodzimy do blokady, czujesz, że coś nie tak i delikatnie dociśnij głowę w dół, przytrzymaj 2-3 sekundy i rozluźnij. I powtórz kilka razy, połącz to z oddechem. Wdech i przy wydechu Staraj się docisnąć. Wdech jest bardzo istotny przy fizjoterapii, przy tego typu ruchach. Przy wydechu rozluźniają się mięśnie, tkanki. Pozwala to nam osiągnąć lepszy zakres ruchu, poprawić grę stawową. Bardzo ważne. Druga rzecz, drugie ćwiczenie raczej, to ćwiczenie z przesuwaniem podbródka do tyłu. Ten podbródek nie idzie ku górze, jak zauważycie, nie idzie w dół, tylko równolegle do podłoża przenosi się w ten sposób. Wykonujcie kilka ćwiczeń, kilka powtórzeń, przytrzymać 2-3 sekundy nawet. Możecie to poprawić, jeszcze dodać do tego cofanie barków i przytrzymać 2-3 sekundy. Przy tym ćwiczeniu, czyli głowa do tyłu, możecie również delikatnie skłon do przodu, czyli głowa do tyłu i rozciągnąć mięśnie w ten sposób. Następne ćwiczenie to ćwiczenie uciśnięta pięść pod podbródek, między tutaj mostkiem a podbródkiem. Ściskacie podbródek, a jednocześnie druga ręka, ruch do przodu i do góry. Rozluźniamy torebki stawowe, rozciągamy delikatnie mięśnie, poprawiamy ruchomość stawów szyi, poprawi to Wam funkcjonowanie głowy i szyi, poprawi grę stawową. I ostatnie ćwiczenie, moje ulubione, to muszę skorzystać z pomocy tutaj ręcznika. Możecie sobie również wziąć w tym momencie ręcznik i ja Wam postaram się pokazać, jak to ćwiczenie ma wyglądać. Kilka takich wskazówek. Nie zakładajcie ręcznika w ten sposób. Musi on przebiegać tuż pod uszami, tak, pod delikatnym skosem. Tu sobie założę. O, właśnie tak. I teraz, żeby poprawić grę stawową, pracę szyi, opuść jedną stronę. Ta strona będzie sobie ręcznika leżała w ten sposób. Zamień rękę, tak i tak. I teraz prawą rękę, głowa idzie w prawą stronę. Dochodzisz do granicy i dociskasz delikatnie, poprawiasz, rozciągasz, polepszasz funkcjonowanie. Przytrzymać 2-3 sekundy, rozluźnić i ponownie. I tak kilka razy po tej stronie sobie zrobić. Pamiętaj, ręcznik nie przechodzi tutaj, bo się inaczej udusisz. A również głównie takim dużym błędem, który pacjenci robią, to jest rotacja tułowia tutaj. Nie chcemy tego ruchu. Chcemy po prostu prosto mają być plecy tutaj, prosto szyja, żadne ruchy tego typu nie mają występować. I teraz jeszcze szybko pokażę w drugą stronę, jak ma to wyglądać. Czyli ponownie, kurczę, jak gdzieś tutaj mi zginął ten ręcznik. O! W ten sposób. I teraz opuszczam tą stronę, zamiana szybka rąk. I teraz wykonuję ruch w tą stronę.
I dociskam. Raz, dwa, trzy. I rozluźniam. I staram się delikatnie dalej iść i powtórzyć kilka razy. To wszystko w dzisiejszym odcinku na temat neuralgii potylicznej. Mam nadzieję, że te ćwiczenia Wam się jakoś przydadzą w domu. Piszcie pytania do mnie na dole, komentujcie jak najbardziej, jak ta rehabilitacja Wam służy. W następnym odcinku powiem o czymś, co nazywa się brakiem stabilizacji odcinka szyjnego, co powoduje masę problemów dla naszego zdrowia, bardzo dużo, łącznie z problemem z nerwem błędnym. Także polubcie mój kanał, żeby otrzymywać od razu moje tutaj klipy i trzymajcie się, do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie, cześć.